W miniony weekend w hali sportowej w Nowej Rudzie odbyły się trzynaste Młodzieżowe Mistrzostwa Polski Futsalu U czternaście, w których wzięło udział dwanaście drużyn z Kielc, Rudy Śląskiej, Gliwic, Tarnowa, Krakowa, a także Nowej Rudy. Piłka halowa, jak widać, cieszy się zainteresowaniem wśród młodzieży.
Jest to odmiana piłki nożnej, bo to jest piłka halowa, tak zwany futsal. Zainteresowanie, jak Państwo widzą, jest dosyć duże. Bez, nie bez kozery, że w Nowej Rudzie już od kilkunastu lat ta profesja uprawiania piłki halowej jest pokazywana i na tej bazie poprzez swoją działalność postaraliśmy się i zlecono nam przygotowanie i zorganizowanie mistrzostw właśnie w tej kategorii.
Dwudniowe zawody przebiegały na prawdziwie mistrzowskim poziomie. Niezwykle pokazowe bramki, zacięta rywalizacja oraz walka do ostatniej sekundy. Tak w skrócie można nazwać to, co mogli zaobserwować kibice i przeżyć zawodnicy.
Jestem tutaj już drugą godzinkę. Wydaje mi się, że, że poziom jest dosyć, dosyć wysoki, jak na wiek tych chłopców, którzy grają.
Stronę organizacyjną, że jest bardzo, bardzo fajnie zorganizowane. Szkoda tylko, że tak mało tutaj takich organizacji właśnie jest, typu Mistrzostwa Polski.
Nie grają.
Ty lubisz piłkę nożną?
Mhm.
A co jest takiego fajnego w piłce nożnej?
No, że lubi...
Strzelają bramki, tak?
No, że strzelają bramki.
Powiem, że stoi na, można powiedzieć, wysokim poziomie niektóre mecze. Może nieźle się prezentują.
Mimo młodego wieku.
Mimo młodego wieku oczywiście, tak. Technicznie i piłkarsko.
Myślę, że przygotowanie jest dobre, bo mecze przebiegają płynnie, nie ma dużych przerw i nie tracimy za dużo czasu i to jest najważniejsze.
Turniej jest bardzo fajny, niezły poziom, dobrze zorganizowany. Tylko szkoda wyniku naszego, siódme, ósme miejsce i jest bardzo wyrównany, powtórzę to jeszcze raz.
Bardzo dobrze jest zorganizowany przez Nową Rudę. Bardzo fajna impreza, miła.
Młodzież chętnie garnie się do uprawiania sportu, o tym świadczy chociażby poziom, jaki reprezentowali zawodnicy.
Można powiedzieć, no jest przekrój, powiedzmy, poziomu drużyn jest duży. Powiedzmy, przez te dwa dni jest do rozegrania trzydzieści spotkań. Nie jest tak, że drużyna przyjeżdża, gra dwa spotkania, jedzie do domu te sześćset czy siedemset kilometrów. Myśmy zaplanowali ten turniej finałowy w ten sposób, żeby drużyny przez dwa dni każde grały, każda grała maksimum, powiedzmy, spotkań, które przewiduje regulamin.
Bardzo wysoki poziom, jest w ogóle, drużyny są bardzo dobre. Bardzo mi się tu podoba.
Poziom jest bardzo wysoki. Na pewno drużyny śląskie, które wiadomo, tam są, Śląsk jest kolebką futsalu, reprezentują wysoki poziom i ta, tak jak tutaj można było widać, Rekord Bielsko-Biała czy Gwiazda Ruda Śląska, obrońca tytułu, znaleźć się w pierwszej czwórce. Także poziom jest wysoki.
Ale to są finały Mistrzostw Polski, więc trudno oczekiwać innej, innej sytuacji.
No, turniej jak na same Mistrzostwa Polski jest bardzo mocny, poziom jest bardzo wysoki. Drużyny myślę, że przygotowały się od paru lat na takie mistrzostwa i bardzo trudno jest awansować na dalsze pozycje. Teraz aktualnie gra, będziemy grali o piąte miejsce i chcieli, będziemy chcieli powalczyć o nie.
Walka jak na Mistrzostwa Polski była naprawdę zacięta. Gołym okiem było widać, że chłopcy są doskonale przygotowani do zawodów. Każdy miał swojego faworyta, a także potrafił szczerze ocenić swoje możliwości w tabeli.
Przyjechaliśmy na turniej jako wicemistrzowie Polski z tamtego roku. Także broniliśmy. No nie udało się, przegraliśmy w ćwierćfinale jeden sześć z drużyną Jasną, Jasna Gliwice. Oczywiście no, wynik nie jest adekwatny do tego, co graliśmy, co pokazaliśmy na boisku, aczkolwiek wiadomo, że wycofaliśmy bramkarza i takie sytuacje się stworzyły, ale były szanse na, na pewno na to, żeby awansować i mieliśmy większe ambicje, chcieliśmy awansować do półfinału i bronić oczywiście tego tytułu sprzed roku, wicemistrzostwa Polski.
Stawiam na drużynę z G K S-u Wikielec. Bardzo dobrze grają, mają świetny, świetnych piłkarzy, świetnych trenerów. Myślę, że oni zwyciężą w tym turnieju.
Niestety małe, ponieważ zosta- jesteśmy gospodarzami, tylko dlatego załapaliśmy się do tego turnieju, ale przynajmniej można sobie pograć, pobawić się.
Ciężko wyłonić faworyta, ponieważ wszystkie drużyny grają podobnie.
Kiepsko. Na początku wystartowaliśmy źle, ale z każdym meczem się rozkręcamy. Coraz lepiej.
Na razie wszystkie mecze wygraliśmy. Półfinał tylko mieliśmy mało problemu, ale poradziliśmy sobie.
Czyli jesteście faworytem?
Mamy taką nadzieję.
Futsal może grać każda osoba, która po prostu lubi zabawy drużynowe. Na Mistrzostwach Polski nie chodzi tylko o dobrą zabawę, ale również o zwycięstwo. Tym razem pierwsze miejsce na podium wywalczyli zawodnicy z G K S-u Wikielec. Drugie miejsce przypadło Gwieździe Ruda Śląska, natomiast na trzecim miejscu podium znaleźli się piłkarze z Bielska Białej. Jak przystało na gościnnych organizatorów, nie chcących się wywyższać, noworudzianie przepuścili jedenaście drużyn, tym samym zajmując ostatnie dwunaste miejsce.